Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Mm, e, W tym odcinku chcę wam e, pokazać e, w sumie jedną rzecz, e, dokończyć budowę mostów, bo nagrałem ten odcinek już drugi raz e, ze względu na niesprzyjające hałasy na dworze em, i tym podobne, bo gdyż, em, gdyż e, jakieś em, dzieciaki postanowiły sobie em, pod e, moim oknem urządzić, em, że tak powiem, e, zabawę, em, że tak powiem, darcie się, no to ja im tego nie mogę zabronić, gdyż <laughs> są na osiedlu, gdyż mieszkam w bloku i tak dalej, musiałem po prostu przeczekać, aż sobie pójdą. No niestety nie będę e, się wydzierał, no mają takie prawo w dzień. No, no, no trudno, no. Nic nie poradzę. E, tak, e, tam już się nasuwa e, jedna budowla, e, do której będziemy łódką szli, e, szli, płynęli. Mm, Za każdym razem, co, co łódkę zrobię, to zawsze ją rozwalę. E, Ile razy o siebie mi się ta łódka rozwali. E, Dobra. <clears throat> Dobra, więc ja sobie polecę, o, tak, e, tędy. To będzie jakaś, em, nie wiem, nie wiem jak to nazwać w ogóle, czy świątynia, czy mm, klasztor, czy może, nie wiem, jakaś, mm, no to chyba klasztor pradawnych, coś w tym stylu. Um, o, się teraz nie rozwaliła, nie umiem wysiadać z łódek. E, dobra. E, tak, e, to jest ten klasztor. Czy świątynia, coś w tym stylu. E, tu nie jest nic umeblowane. Tu jest jakaś, nie wiem, jakąś bibliotekę może zrobię. Mm, tu są e, takie domki em, dla, dla tych całych e, pradawnych. No, może troszeczkę więcej powinienem tego zrobić. E, tu jest taka, taki punkt obserwacyjny jeden e, z wielu. E, tak, e, teraz sobie lecimy tutaj. E, tutaj też mamy mm, punkt obserwacyjny jeden. E, tu mamy, mm, przechodzimy i tu mamy drugi punkt obserwacyjny. E, kurde, e, idzie noc. E, dobra. E, teraz tak. E, tu mamy taką główną, nie wiem, kaplicę, coś w tym stylu. I tutaj, e, tutaj jest też taki punkt obserwacyjny, taki balkonik. Ym, tu, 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 tutaj jest wejście, mm, takie główne. E, tu jest jedna, jeden punkt obserwacyjny, drugi, trzeci. E, tak, lecimy dalej. E, tutaj idzie wejść. To jest kolejny taki punkt obserwacyjny. On dosyć dużo tych punktów obserwacyjnych. E, tu jest pomieszczenie, w którym e, zrobię e, kolejkę, no, że tu będzie kolejka po prostu stamtąd wyłazić gdzieś tu.
Ym, dobra. E, Wszystko wymaga jedynie ode mnie e, złota i torów. E, tak, e, tu jest jeszcze, mm, nie wiem co to może być. Tu jest wejście na plażę. E, tu jest e, kolejny punkt obserwacyjny. Może już uda się położyć. E, dobra. Myślę, że się udało. E, dobra. E, tak, teraz w ten sposób. E, tu mamy em, właśnie portal, w którym ci pradawni e, zaginęli. Mm, weszli do portalu i już, już nie idzie tego portalu odpalić. Em, w taki sposób sobie to wszystko wymyśliłem. E, myślę, że to w miarę e, spoko wymyśliłem. Teraz tak, e, łódka łódką. E, łódka, gdzie jesteś? Em, tak. Ogólnie, e, co, co chciałem mówić? E, mam taki ogólnie... Mm, wczoraj miałem nagrać odcinek, wrzucić odcinek. Ym, mia-, miało to być też e, mniej więcej w tych samych godzinach, koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, coś w tym stylu, jak ten odcinek się, podejrzewam, pojawi. Yy, też miał być wczoraj w tych godzinach, yy, ale jak przyszedłem e, z pracy o dziewiętnastej, yy, to już mi się nie chciało, bo cały dzień miałem po prostu, yy, że tak powiem, w dupie, bo siedziałem od dziewiątej do dziewiętnastej w pracy. To, yy, to po prostu mi się yy, już, że tak powiem, nie chciało. Niestety sezon urlopowy, yy, ten jeden dzień w tygodniu musiałem zostać dłużej. Yy, Dzisiaj elegancko, kurczę sobie, mm, od szóstej do czternastej, yy, bo zmiany mam, godziny mam bardzo różne ostatnimi czasy. Yy, No i właśnie w ten sposób, yy, w ten sposób właśnie yy, miałem to, że dzisiaj sobie o czternastej wróciłem do domu, znaczy po czternastej chwilę. Wziąłem, kurczę, byłem tak zmęczony, zjadłem, położyłem się, kimnąłem się troszeczkę. W sumie godzinkę czasu się kimnąłem, taka drzemka regeneracyjna. No i w sumie wyszło, wyszło wszystko bardzo, mm, bardzo si, że jestem wyspany i tak dalej. Wagonik, wagonik, aha, tutaj. Dobra, teraz pokażę wam, jak działa przejście. Tu jest, nie, nie wiem, jak nazwać tą stację, ale teraz lecimy do latarni morskiej, tam troszeczkę też porobiłem. Jakiegoś dre-, jakieś drewno mam, poprzer-, poprzerabiam sobie troszeczkę. Niech będzie stak i prawie pół staka. Dobra.
E, tak, sprawa wygląda tak. Zacząłem tam budować mosty e, koło latarni. E, nagrywałem to, no ale mówię, no te tam tutaj dzieciaki mi pod oknem e, zaczęły szarżować, bawić się i tak dalej. E, no trudno. E, no. I będę to musiał dokończyć. E, teraz wam pokażę właśnie e, tu ten zjazd. Bo on działa fajnie w, fajnie w dwie strony. No tylko niestety pod ziemią to naprawdę jest trochę kopania, żeby podciągnąć cały mechanizm e, pod pochodnie. A niestety lepszych mechanizmów no nie ma. Chyba na jeden muszę robić wagonik i tak dalej, później robić przedłużenie. Tak, pierwszy most wygląda w ten sposób. W miarę ładny jest, nie powiem, że nie. Mi się podoba. Aha, tam już śnieg uderza. Tam nie, ale tu uderza. Dobrze widzę? No, bo tu jest biom zimowy przy, na tamtym kawałku. E, tam dalej biomu zimowego nie ma kawałek. I tam jest dopiero. Więc ten ziom zimowy, biom zimowy się ciągnie jakoś tak. I tam dalej też jest biom zimowy. Tam chyba też jest biom zimowy. Mm, dobra. E, tu jest ta moja mm, cała, mm, ten cały mój wyjazd kolejowy, z którego mm, kolejka będzie szła w tamtą, o, w tamtą stronę. E, drugi most e, tak się prezentuje, jest troszeczkę mniejszy. Jak ja tutaj, jak ja to zrobiłem, e, jak ja tu wpadłem. E, te dziury też będę musiał zalepić, tutaj troszeczkę teren e, poogarniać. E, dobra. Tak, tu most zacząłem robić. Ogólnie. No jakoś mi tak w miarę, w miarę to wyszło. I muszę po prostu go dokończyć, żeby, żeby to, to, to miało ręce i nogi. Ogólnie rzecz biorąc, tak, na Q and A już napisałem pod jedny, w jednym komentarzu właśnie pod, pod poprzednim filmikiem, że zrobię taki specjal na dwieście widzów, bo cel jest do osiągnięcia i myślę, że troszeczkę jeszcze to czasu potrwa i mniej więcej się przygotuję na jakiekolwiek pytania, <laughs> jakiekolwiek by miały nie być. Więc jak ja to zrobiłem? Coś tutaj zrąbałem. Aha, aha, aha. Już wiem, co zrąbałem. W ogóle przesunąłem wszystko o jeden. Dobra. Tak i tak.
Tak, tak i tak. Dobra. E, pięknie to wygląda. Teraz trzeba tutaj po prostu zrobić... Kurczę, teraz, te, teraz mi Messenger ten, teraz pięknie tutaj trzeba wystawić um, wooda. E, pięknie dre, drewienko, żeby zrobić jakąś podstawę tego mostu. Mm, bodajże, e, bodajże jeszcze w tamtym kierunku miałem jeden spawner za tą górką, to z, z, też się możemy tam przejść na odcinku zobaczyć e, co i jak, bo w sumie mm, to śmiesznie wyglądało. Halo, halo, proszę nie spamić. Eee, dobra. Mm, tak. Em, miałem, miałem tam właśnie też jedną wyprawę i tak dalej. Em, coś mi harczało, jakieś, <clears throat> jakieś potworki, zombiaczki głównie. No mi zaczęły harczyć, nie? Pod ziemią. Mówię, kurde, nie? F trzy włączyłem, bo strasznie dużo było tego dźwięku. Patrzę, kurde, pięć czy sześć właśnie mo- mobów w jednym miejscu, nie? Tylko harczenie, wkopałem się trochę w dół i patrzę, kurde. Spawner zombiaków, mówię, ale mi wyszło teraz. Ym, dobra. Ym, tak. Jeszcze za mało drewna będę mieć. <clears throat> Jeszcze mi zabraknie. Trochę drewna, kurde, idzie na to. Yy, nie powiem, że nie. Ale mówię, troszeczkę tych, troszeczkę zbierałem tego drzewa w międzyczasie i tak dalej. W ogóle jeszcze mam zaczęty projekt, projekt budowlę, która no, troszeczkę mi czasu tam zajmie, bo żeby was nie, nie skłamać, nie wiem, czy będę na pewno dzisiaj sobie dłużej grał, gdyż jutro mam wolne. Będę tam grzebał i tak dalej. Na pewno tego nie skończę tak, jak chcę dzisiaj. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze w następnym tygodniu w którymś od, z odcinków uda, do któregoś z odcinków mi się uda to skończyć. Bo to będę robił w międzyczasie. Mm. Y, oczywiście jeszcze w międzyczasie y, będę, chyba że na odcinkach będziemy sobie łazić po, y, kopa-, po jakichś jaskiniach i tak dalej. Y, szukać, żela-, y, szukać złota na kolejkę. Mm, o, jest elegancko, pięknie. Żebyśmy szukali złota na, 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 na kolejkę. Ym, no niestety, no, wymaga złota, ja mam chyba stak złota. To za dużo tych torów nie pociągnę na, na, na trzy czy cztery tysiące kratek. Yy, tak, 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 tak. Drewna tu nie potrzebuję.
E, tak. Tu będę musiał coś pomyśleć, później zrobić. Ym, jakby to pociągnąć. No, tam jest biom zimowy. Tam jest biom zimowy, no ale tam idzie łatwo przejść i już nie ma biomu zimowego. Yy, dobra. To gdzieś było... Hmm. Kurde, gdzie to było teraz? Kurde, teraz się nie zabić. Tu jest właśnie, tu się właśnie spełnił mi dużo kolorowych owiec. Mm, bardzo dużo. To jest tu? Nie. Następne? Też nie. Gdzieś tutaj, y, gdzieś tutaj właśnie było. Tu nie. Tu w ogóle, y, tu w ogóle się zbagował r-, generator świata. Mm, w sumie spoko, bo żelazo jest na wierzchu. Od razu sobie je wykopiemy. Ale przyda się na tory. Y, dobra. Mhm. Y, kolejna, kolejna rzecz to... Mm, kurde, dużo tego tu żelaza. No. I kurczę, żeby... Łe, to nie chcę zepsuć, ale tu działało jakaś... O! Działała winda wodna. Też się możemy pobawić. Ym... Kurde, tu są same cave'y. Ym, kurde, gdzieś to miałem, gdzieś to kopałem. Yy, nie chcę was, kurde, mm, skłamać. Gdzieś na pewno to kopałem. Tutaj. Ym, zaraz będziemy jeszcze patrzeć, mm, jak się zrobi dzień. Yy, gdzieś, kurczę, mm, chodziłem, zaznaczałem. O, tutaj. O. Tu mi się zespawnował. Tu w sumie nic nie było. Mm, zabrałem wszystko, co miałem. E, tu był węgiel chyba, czy żelazo. Zebrałem, e, Mossy Stone'a. No i tak, kolejny spawner zombiaczków, nie? E, zobaczymy, czy jest tu cie-, coś ciekawego. Mm, bo tamte góry są ciekawe. Mm, pr-, o. Kolejne żelazo. Mm, tak sobie pozbieram może. E, bo przyda mi się. E, tak, e, na projekt, e, projekt, który bym chciał też zrobić, e, co mi tam, e, Domis, e, proponował. Mm, jeżeli chodzi o wioskę, mm, taką opuszczoną wioskę górników i tak dalej. Em, coś w tym stylu, kopalnie i tak dalej. E, właśnie w tym miejscu, e, bym chciał zrobić, bo to jest naprawdę niedaleko od, od mojego zamku. Nie, w tym miejscu nie. W tym miejscu są fajne, tam gdzieś, tam. W tym miejscu są fajne góry.
No i tak patrzę, szukam, chodzę i, i, i szukam, y, szukam gliny. Mm, gliny. Bo mam fajny projekt y, domku. Ale to też właśnie, mm, też właśnie glinę potrzebuję. Co tam jest? Tam jest glina, czy tam kopałem? Tam chyba kopałem. Yy, dobra. <clears throat> W tym piasku w ogóle jak jest śnieg i tak dalej, tak jest ciężko znaleźć w ogóle coś z gliny. A trafia się, trafia się właśnie, że pod lodem jest glina, bo ostatnio tak kopałem. Masakra, to w tamtym kierunku szedłem hen hen daleko. E, tam mi się w ogóle, tam mi się spełni już blisko, e, blisko nowy świat. E, w tamtą stronę też blisko nowy świat z wersji jeden siedem. I te góry nie powiem, no nie jest to samo co właśnie ten, co właśnie, co, co by miało być. Kurde, brązowa owca, ja ją chociaż zabiję, bo noży, mam nożyczki, mam. Ym, zbieram brązową wełnę. Ym, barwnika chyba, chyba już, nie no, chyba powinien być, ale mi się w tych spawnerach nie, nie, nie pokazuje. Yy, dobra. Ogólnie, ogólnie to tak. A nie, nie mam, nie mam tutaj żadnego barwnika, żeby ich zabarwić na żółto, bo jeszcze mam pomysł fajny. Mm, fajny mam pomysł, jeżeli chodzi o, o właśnie też budowlę z wełny. To też potrzebuję żółtej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tylko że nie będę też zbierał za dużo wełny na, na, na odcinkach, bo przez zbieranie wełny praktycznie wyrenderowałem tyle świata. No, głównie, glin, głównie glina i węgiel to... Łe, głównie glina i, i, i wełna. To jest właśnie to, co pochłania moje zacne sto czterdzieści megabajtów świata. I jeżeli bym miał ten świat gdzieś wstawić, <laughs> nawet nie wiem, która strona by, by się podjęła, która strona by po prostu, na którą stronę bym mógł wrzucić takie sto coś megabajtów, nie? Bo tyle waży mój świat, jeszcze, jeszcze się upewnimy. No, sto czterdzieści osiem w sumie dokładnie. No, no to troszeczkę waży. Mm, tak, na szybko jeszcze pokażę wam spawner pod moim domkiem, więc się widzimy pod spawnerem. Dobra, lecimy elegancko. To jest ten, to moja kopalnia, gdzie sobie tak kopałem, kopałem. No, tu mamy dużo redstone'a pominiętego. A węgiel, lawa, stąd sobie zbieram wiaderkiem lawę. Ale tak, tutaj jest dużo mam cave'ów. Od cholery, od groma, że tak powiem, łażę cały czas po cave'ach gdzieś wchodzę i cały czas są jeszcze, mówię, gdzieś nieodkryte jakieś um, korytarze.
Ym, no i tak kurczę, no nawet tam jest nieodkryty korytarz. Ym, no. Cały czas gdzieś są nieodkryte kor- korytarze. No i tak sobie tutaj chodziłem, chodziłem, bo te, ten, tędy sobie też obtaczałem, tak patrzę, kurde, kobel tam jest, ja mówię, ja tam byłem. Mm, Tak przechodzę sobie na drugą stronę, elegancko, patrzę, patrzę, patrzę. Mossy Stone, patrzę, spawner szkieletów. Mm, To jest na którym piętrze? Na dwunastym piętrze. No, wszystko sobie poprzekładałem, mamy music disc, a więc możemy sobie zrobić e, jukeboxa. Uuu. Mm, tak. Mm, Czego nie potrzebuję? Żwiru. Kobla nie potrzebuję. Em, Biorę to, to. Siodło. Chleba mam. Ym, Tu nic nie ten. No i tak wyglądają moje mm, te. Tu mam dużo, strasznie dużo lawy. Ja tą lawę wy- wykorzystam, nie? Bo mm, kurczę. I i kto pamięta właśnie te pierwsze odcinki, mm, pierwsze odcinki właśnie, to miałem, e, miałem lawę w ogóle w kilku miejscach jeszcze. E, Tu gdzieś, kurczę, mm, te- tu wszystkie, gdzie są pozakrywane, tam y, prowadzi do lawy, nie? E, To prowadzi właśnie do cave'a tam, stamtąd do cave'a, który jest połączony z tym. E, mam tam wejście gdzieś do cave'a, który jest połączony z tym. Tam da, da daleko, e, bo za, za każdym razem tam wychodzę. Tu mam e, lawy od cholery. Tu jest wejście do cave'a, który jest... E, w sumie tego nie, nie, nie widziałem. Tam nie byłem do góry. Tam będzie też jakieś, będzie też jakieś połączenie. Tu lawę sobie zbierałem. E, tu mam lawę do pozbierania. Mm, Pod lawą w ogóle się ciekawe rzeczy znajdują, bo tu całą lawę wyzbierałem. E, bo tutaj, tutaj właśnie, mm, tu jest przejście, bo tutaj też d- jaskinia była i tak dalej. No i tu było w sumie, <laughs> wykopałem kratkę, bo tak, e, tu był dirt i tak sobie wykopałem i przy, przeszedłem do właśnie cave'a. No i tak tutaj nie miałem akurat tej części zwiedzonej, to też pozwiedzałem, poeksplorowałem. Troszeczkę tutaj jest porobione. Ym, tutaj jest naprawdę mega, mega te jaskinie się tutaj e, robią. E, tu jest pełno oczywiście mm, surowców, jeżeli chodzi o lawę. Pod lawą też, e, też fajne, mm, ciekawe rzeczy się znajdują, bo e, niekiedy i żelazo, mm, redstone, dirta nie potrzebuję, dobra. Żelazo, redstone, takie pierdoły. Obsyd-, obsydianu w którymś, e, tuneli, którymś z tuneli, który to był? E, gdzieś któryś tunel.
Ym, któryś tunel mnie prowadził, bo tam jeszcze nie kopałem do przodu. Ale któryś tunel mnie prowadził, chyba ten. Mm. Mm, Pokażę wam też na gibko. Kurczę, troszeczkę długi odcinek dzisiaj wyjdzie naprawdę, ale, e, taką wenę... Nie ten. E, ten? Też nie ten. Ym, raz, dwa. Ten też nie. Raz, dwa. Ten też nie. E, tu jest, e, dirt, to nie chcę dirta. Raz, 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 raz. Raz, raz. O, tutaj już się nie dokopałem. Co jest? Co jest? E, tu się nie dokopałem nigdzie. Więc podejrzewam, że, mm, że, że, że właśnie nie tutaj. Ym, Gdzieś, kurczę, właśnie miałem tutaj, ym, moją, e, taką, mm, taką, że tak powiem, ym, miejsce, miałem taki punkt, gdzie kopałem w, po prostu obsydian. Tu też, kurde, kopałem. Yy, sobie stwierdziłem, że zrobię tunele po tym miejscu, gdzie była lawa i tak dalej. No cóż, dobra. No to, no to w ten sposób się będziemy żegnać. E, żegnać. E, ja, ja sobie zmontuję odcinek, zaraz od razu go wrzucam, podejrzewam, że około dwudziestej pierwszej będzie. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!